Witam Was, moje drogie wodniki, kochani, czytanie na Nów Księżyca w znaku zodiaku Panny. Czytanie wiecie, że jest ogólne, więc jeśli tutaj ktoś z Was nic dla siebie nie znajdzie, nie usłyszy, to pamiętajcie, że w tych czytaniach ogólnych jednak jest spora szansa, że to nie będzie Wasza indywidualna sytuacja i sprawdzajcie wtedy sobie ascendent, znak wedyjski, żeby skorzystać z tych czytań, a nie jakby tylko się sugerować tym, co tutaj się pokazało. Karta, która jest w głównej energii, to jest karta czterech monet, karta osoby, która się bardzo kurczowo czegoś trzyma, osoba, która nie chce czegoś stracić, to jest karta oszczędności, to jest karta przywiązania, lęk przed stratą, no, pewnego rodzaju stagnacja, ale też taka, która w tym momencie nie przynosi rozwoju, ale równocześnie też cały czas jednak pozwala nam na to, żeby czuć się pewnie w jakiejś sprawie. I jeśli ktoś by miał robić jakieś decyzje, no to ta karta mówi o tym, że nie zrobi tego, dlatego że każda nowa sprawa jakby popycha tą osobę w kierunku ryzyka, a ta karta mówi o tym, że ja tego ryzyka nie lubię, nie chcę robić, nie chcę podejmować, lepiej trzymam się tego, co wiem, że mam i to, co mi daje to poczucie właśnie no, bycia pewnym czegoś, siebie, ewentualnie tej swojej sprawy, no, często finansowej. Także to jest no, tak jakby dominujące tutaj w tym waszym rozkładzie, ponieważ ja mam w karcie podstawy tutaj pod tą kartą zaraz kartę 9 mieczy, więc jest tutaj to mentalnie wręcz takie zakodowane tutaj, jeśli chodzi o tą kartę, bo ten stres wynika właśnie z tego, żeby czegoś nie stracić. Między innymi tu mogą być różnego rodzaju podteksty. Pamiętajcie, że to nie chodzi tylko o to, że się monety nam pokazały, bardziej o to, kiedy wy i w czym się czujecie tacy bardzo pewni i dlatego tutaj no, ta dziewiątka mieczy mówi o tym, że zmagam się z jakiegoś rodzaju lękiem tej stabilności, czegokolwiek to by dotyczyło, czy to jest rodzina, bo tu się Wam rodzina pokazała, czy to jest praca, czy to są propozycje jakieś tematów miłosnych, bo tutaj to też Wam się pokazało, czyli bardzo emocjonalny tutaj jest ten Wasz rozkład, ale taki pół na pół, ja bym powiedziała, z jakimiś no, funduszami, fundusze, pieniądze, stabilność, majątek, zarabianie, posiadanie po prostu.
Do przeszłości przechodzi karta Wam siedmiu buław i to jest karta, która mówi o tym, że ktoś próbował obronić coś, karta walki o swoje, czyli swoje zdanie, swoje opinie, o swoją tą strefę komfortu, nie wyjść z tego, nie zostawić. No i tutaj ta strefa komfortu właśnie jest pokazana w tych czterech monetach między innymi, więc jeśli faktycznie stawialiście granice jakieś i musieliście albo chcieliście nie odpuścić, nie pozwolić na coś, no to ta karta mówi o tym, że to Wam się udało. Teraz następna karta to jest karta pazia kielichów i paź kielichów to są spotkania, to są propozycje, to są przeprosiny, to są wiadomości takie bardzo pozytywne. No, bardzo emocjonalny początek czegoś Wam się pokazał. Zaraz za tym mamy kartę asa kielichów, więc tutaj są bardzo pokazane aspekty nowej miłości, nowych spotkań, nowych, nie wiem, randki. Tu mi się pokazują nowe osoby takie, które jakby zapowiadają coś bardzo przyjemnego, poczucie takiej wrażliwości bardzo dużej. I teraz, jeśli by przyszła do Was jakaś nowa osoba i Wy byście poczuli do tej osoby jakiegoś rodzaju uczucie, albo ta osoba do Was, to jest bardzo dużo w pierwszym momencie takiego strachu. Czy w to wchodzić, czy z tego skorzystać, czy to jest ta osoba, czy to mi się podoba, czy lepiej nie podejmować tego, bo mam czwórkę kielichów i te karty wam się strasznie tutaj poukładały w takim kontekście, że z jednej strony moglibyście, a z drugiej strony się boicie, żeby w to wchodzić, dlatego że na obecny moment, zobaczcie, dwie czwórki macie, czyli dwie karty takie, które mówią, nie jestem do końca z tego zadowolony czy zadowolona, co mam, co posiadam, ale z drugiej strony nie lubię ryzykować, nie do końca jestem pewien czy pewna tego, co to dla mnie oznacza, kiedy ja podejmę to ryzyko, tak? Kiedy ja podejmę tą propozycję tej zmiany, bo to jest karta, która mówi o tym, masz szansę, możesz to zrobić, ale równocześnie nie do końca jest ta pewność, czy ja tego chcę, tak? Czy nie zostać przy tym, co ja znam, to, co jest moje, być może nawet nudne, być może jakaś rutyna, siedzenie w miejscu, ale z drugiej strony jakby no jednak ta strefa komfortu i przywiązania do czegoś bardziej przemawia do tego, żeby jeszcze poczekać, tak? Więc no, ewentualnie przegapianie czegoś. Uważajcie na to, żeby tutaj nie skorzystać z jakiejś sprawy, która mogłaby dla Was przynieść jakieś korzyści, bo następne karty o tym mówią, że tutaj jest korzyść, tu jest stabilność, tu jest ktoś, kto może, no z jednej strony, wiecie, pokazuje się nam cesarz jako tyran, jako dominator, jako lider, który narzuca nam coś i to on tutaj dyktuje, ale z drugiej strony jest przy nim pokazane bardzo stabilna rodzina, bardzo jakby Osoby, które dają wsparcie, osób, które on pilnuje, czyli bardzo dobry dla swoich najbliższych, ale równocześnie tak jakby cały czas jednak to zdanie należy do niego, co i jak będzie wyglądało tutaj w tych tematach, nawet rodzinnych, tak, czy inwestycji jakichkolwiek. No, czy przyjąć propozycję od mężczyzny pod kątem i teraz wszystko zależy od Was, przed czym Wy i do czego się przygotowywujecie, do czego macie szansę, żeby po co sięgnąć. I tak jakby mam tą taką właśnie lęk i obawę, czy w to wchodzić. Nie wiem, czy tutaj komuś czegoś nie byłoby za mało jeszcze do tego, żeby po to sięgnąć, tak? Bo jakby nie ma tej przewagi. I gdyby ona była na tyle silna, żeby ktoś chciał to podjąć, to tutaj by te karty mówiły o tym, że idę w to na całość, a macie kartę dwóch monet, czyli tutaj nie ma, niestety ktoś nie ma zdecydowania, nie ma pewności czegoś. Praca nad tym, co mam, co posiadam, co mogę, czyli dwie monety, utrzymam balans, karta wyboru, karta elastyczności, żonglowanie obowiązkami tym, co mam, co posiadam, ale równocześnie niedokonywanie zmiany. Obracanie tym, co mam. Często mi się tu spłacanie czegoś pokazuje, radzenie sobie z czymś, przywiązanie do czegoś, skupienie na tym, żeby nie doszło do straty. Więc tutaj jest pozytywnie, ale no mam rodzinę pokazaną. Rodzina, ojciec, partner, majątki, zjazdy rodzinne mi się tutaj pokazują. No coś związane z domem i z rodziną. Jak to połączyć, jak to porównać, jaką decyzję podjąć. I tu są, żeby zachować tą swoją pozycję, tak, żeby komuś czegoś nie oddać. No, przydział czegoś, czym można obracać, a równocześnie nie naruszając tego, co mam, co posiadam. Więc no, dużo jest rzeczy tutaj, jeśli chodzi o te Bycie niezdecydowaną osobą i trzymanie tego, co jest dla mnie może nie do końca satysfakcjonujące, ale jednak pewne. Przegapianie jakiejś sprawy, bo ktoś czuje też tutaj jakiś podstęp w tym wszystkim. I wiecie co, możliwe, że ktoś odejdzie tutaj wycofa się z tej propozycji, dlatego że niestety poczuje się jako ktoś, kto nie do końca ma poczucie uczciwości w tym wszystkim. Uważajcie na osoby, które mogłyby was próbować zdradzić w jakiś sposób, odebrać wam coś, co... I to chyba dlatego chodzi tutaj o tą ostrożność. Bo tu jest ktoś, kto mógłby chcieć zabrać coś w momencie, kiedy wy najmniej się tego spodziewacie. Czyli uprzedzić kogoś. No, ale ta końcowa karta mówi utrzymanie czegoś, dobrobyt, dobytek, no ale też i ten dom. No, nie przyjąć propozycji ewentualnie, która nie do końca byłaby taką, jaką wy chcielibyście przyjąć, z jakiegokolwiek powodu by to było, ale później jest niestety jakiś smutek i żal po tym wszystkim, że to być może nie zostało zrobione. No dobra, żeby tak was tutaj nie przetrzymywać za długo, pamiętajcie, cały czas to jednak jest ogólny rozkład. Jeśli z wami w ogóle by to nie rezonowało, trochę podpowiedzi tutaj macie w tych kartach, więc mam nadzieję, że jeśli, no to coś wam no, będzie tutaj z tego czytania przynoszące czy wnoszące w jakąś sprawę podpowiedź, ale cały czas wiecie o tym, że to wy tutaj jakby decydujecie, co robicie. Ściskam was bardzo mocno. Dajcie znać w komentarzach, czy ktoś tutaj wie, co się dzieje i jak to się dla was jakby odbywa i czego konkretnie by to dotyczyło, jakiej przestrzeni, bo nie musi tu być tylko wyłącznie ta, którą ja poruszyłam. No ale jakby sama ta energia kolejności jest no, bardzo przemyślana, ja bym powiedziała, tego, co ktoś tutaj zrobi. No, więc tyle. Ściskam, pozdrawiam, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, no i do usłyszenia.